Yo, yo, siemka. Cześć wam. To będzie mój w sumie pierwszy taki odcinek chyba z poprawionym dźwiękiem. A co prawda nie mam jakiegoś super sprzętu. Jest jakiś zwykły mikrofon i, i słuchaweczki. Mam nadzieję, że się nagra w miarę. A no co, z, chciałbym wam e, zaprezentować w ogóle e, bardzo fajne auto do driftów. Według mnie to jest jedno z lepszych. A tylko dlatego, że nadaje się do, do jazdy i, i ten, y, terenowej na, na drifty i na szosę, także a teraz zaznaczyłem sobie punkt na mapie, do którego dojadę.
Four hundred meters, turn right.
Ła, dobra, rzuciło trochę. A, z... Trzeba jako, jakoś trzeba zacząć, co nie?
Turn right.
Dobra, podejdziemy tam do tego, pokażę wam może możliwości tego auta, a na końcu a, jaki tuning ja używam i kod udostępniania.
one hundred meters, turn right.
Może też pokażę. Jest naprawdę, jeżeli chodzi o...
In two hundred meters, turn sharp left.
To jest kwestia przyzwyczajenia, jak tam...
Turn sharp left.
A, a, oczywiście do tego tuningu, każdy tuning trochę inaczej, wiadomo, na, na auta działa. O, dobra. Polecimy trochę po bandzie. O, pięknie. Dobra, dojedziemy do tego celu, tam później się pobawimy. A myślę, że na, na, na samym końcu, jak już dojedziemy, tam to zaprezentuję te, a, te auto. Z kodem oczywiście tuningu. A tuning nie jest mojego autorstwa. Z kilka, próbowałem naprawdę kilka, kilka, wow, kilka różnych ustawień i według mnie to jest jedno z lepszych. Oczywiście na jakąś e, dłuższą jazdę to się na, na pewno nie nada.
four hundred meters, turn left.
Ej, żuczek, chodź tu, kurde. Jak tak będę, jak będę się ślizgał, to ja nigdy nie dojadę.
Turn left.
O, pięknie. No wiadomo, że to trzeba wejść. E... Najlepsze jest to, że jak już się zaczyna grać, to to już samo przychodzi.
Kurde, musiałbym jakieś jeszcze wyścigi. Myślę, że z czasem to powłączam jakieś wyścigi też online z innymi, a też możecie w komentarzach pisać, a, co można porobić tutaj w ogóle, a, jakie pokazy mog-, mogę ja porobić, żebyście oglądali. Myślę też, że mógłbym tym autem śmiało pokusić się o to, żeby robić wszystkie tory driftowe. Ostatnio nawet w sumie nie pamiętam, chyba streamowałem czy nie. W sumie nie wiem, dopiero zaczynam przygodę, także um, nie pamiętam co, co robiłem. A, ale mógłbym zrobić po prostu jakieś tory z innymi. Ostatnio bynajmniej, no mówię, nie pamiętam tylko czy streamowałem, ale robiłem ten tor w, tam, w tych górach. Zapomniałem, nie wiem jaki to jest w sumie region w Forzie, ale no za drugim razem już yy, no naprawdę był dobry, dobry ogólnie zawodnik, ale za drugim razem już yy, jak robiłem ten tor, to tak mi jakoś fajnie poszło, że, że po prostu yy, miczełem się stałem takim chwilowym. <laughs> Po prostu nie dałem, yy, nie dałem żadnych szans rywalowi.
Turn around when it is safe to do so.
Ogólnie te, tym autem fajnie się driftuje po, po drogach tak na, mie-, na mieście, co nie? Także jak się wjedzie na miasto, to tam można zrobić naprawdę super jakieś e, wow. Dobra, to już jesteśmy na miejscu, coś...
Turn around when it is safe to do so.
Dobra. Teraz tak. E... Zobaczmy teraz na autko. Autko to jest ogólnie Toyota Supra. Trochę pouszkadzana. O, tak przy mojej jeździe dzisiejszej to i tak. Jak na początek to nie jest źle. A zaraz wejdziemy w menu, to jest tak. Chyba z dwa tysiące dwudziestego roku to jest. A, zobaczymy, zmień samochód. Tak, to jest G R z Toyota Supra z dwa tysiące dwudziestego roku. A pa, pa, pam. Pokaż samochód. Dobra, teraz się przeteleportujemy do naszego garażu. Tak, dobrze mówię? Tak.
Okej. Wsiadamy do auta. Dobra, e, tuningi. To teraz tak. E, chciałbym... W moich tuningach powinno być. Pokażę wam właśnie teraz kod udostępniania. No, żebym to znalazł teraz. Żebym ja jeszcze tutaj ogarniał to tak w miarę. Dobra, to jest na pewno ten Good Like Drifting. To jest aktualnie. A kod udostępniania to jest sto dwanaście. Początek, resztę widzicie na ekranie. E, naprawdę warto potestować sobie. Autko też nie jest zbyt drogie, a jest bardzo fajne. Możemy teraz przejechać się, w sumie jeszcze się przyjadę na miasto. Spróbuję zrobić kilka takich lepszych driftów. A w następnym odcinku może zrobię jakiś tor. E, typowo tor drifterski. E, zobaczymy, jak mi pójdzie. Wszystko zależy od dnia, chociaż mówię, no nigdy się nie poddaję. Dobra. Co tu mamy? Mam też dużo autek fajnych na jedną czwartą mili. Także też... Dobra, to teraz tak, podjedziemy sobie na miasto. Gdzie to? Szybka podróż? Żeby się pobawić po mieście? Nie. Albo szybką podróż damy. Dobra. Będziemy już w środku. Zobaczymy, jak mi pójdzie. No, mówię to na, na początek, tylko chciałem wam zaprezentować to auto. Yy, warto spróbować. Jest yy, naprawdę kozackie. Yy, przy wyższych prędkościach nawet już. Yy, co prawda yy, bardzo rzuca. To idzie odczuć po prostu yy, przy wyższych prędkościach, że bardzo rzuca tym autem. Ło, ole kurde, poszedł. Normalnie milimetry. Ole, podskakuje na tych tych. O! Co tam migasz mi? Ja tutaj jadę tutaj, kurde, po złoto. Nie, naprawdę, jeżeli chodzi o, o jazdę po, po miejskich drogach, to jest... O kurde. Już błąd, już błąd. Chciałem zawrócić i tego się nie spodziewałem. Takiego wejścia. W sumie wy też.
No zobaczcie, jak pięknie można po, po mieście się bawić. Nie, no jeżeli chodzi o, o jazdy takie drifterskie, to jest, y, myślę, że auto jedno z lepszych i, i na początek, e, na początek, już nawet nie na początek, już nawet dla takich już, y, myślę, zaawansowanych osób. To jest właśnie dobre w tym aucie, że ono jest i dobre na, na po-, o kurde, fu, jaki fart. To ono jest właśnie dobre na, na początek i żeby zacząć z driftem w ogóle. Widzicie, jak, y, to wszystko fajnie tutaj pracuje. Myślę, że to jest dobre właśnie, żeby zacząć, y, z driftem jak najbardziej. Myślę, że też osoby, które już, y, bardzo dobrze jeżdżą, y, driftują, to dla nich to auto też jest, y, myślę, że godne polecenia. Jeżeli chodzi o mia-, jazdy miejskie czy coś, to jest naprawdę super. Y, nie wiem jeszcze, znaczy w sumie <laughs> wiem, wiem to tylko z jednego tuningu, który tutaj miałem poprzednio, że nie mogłem w sumie w żaden zakręt wejść, y, jakoś dziwny, nie wiem, czy to zbieg okoliczności, czy po prostu taki dzień, że jak zacząłem po prostu jeździć tym autem, to każdy zakręt to kończył się właśnie, e, niestety, ale takim czymś. A właśnie takim, takimi barierkami. <clears throat> O, dlatego mówię, myślę, że ten, y, kod, który wam udostępniłem, y, będzie ok. Co prawda, y, musicie się przyzwyczaić, no każdy ma też inne, y, wiadomo, inne preferencje jazdy, inny styl jazdy, więc, y, każdy też inaczej będzie, każdy też inaczej będzie to odczuwał inaczej. Jedni, nie mówię, że wszystkim możecie mieć też, y, wiadomo, że możecie mieć inny, inny tuning tego auta, dużo lepszy, nie mówię, że nie. To po prostu mi pod, podpadł, podpadł, e, pod, podszedł ten, ten tune. A w sumie dużo nie testowałem, tylko dwa, więc, y, możliwe, że są jeszcze lepsze tuningi, także, y, to już później jest do, do ogarnięcia, już na spokojnie. Ja na tym tuningu bynajmniej bardzo się fajnie bawię i, i mi on odpowiada osobiście. Dobra.
Teraz coś... O nie. Nie, nie wiedziałem, gdzie jechać. To jest właśnie to, że jak się dobry kierowca, pamiętajcie, to już taka wskazówka, że dobry kierowca powinien, <laughs> powinien, musi wiedzieć, gdzie jedzie. Musi już wcześniej znać, jeżeli po prostu dobry kierowca to pewny kierowca. Jeżeli robicie coś niepewnie, to to się najlepiej nigdy nie kończy. I to czy to w życiu takim real czy virtual, to wszystko jest to samo po prostu. Jeżeli nie wiecie, co do końca chcecie zrobić, to zazwyczaj się to kończy jakąś właśnie wpadką. Dlatego dużo szybciej trzeba reagować na, na zakręty. Najlepiej to właśnie skracać przy samych, przy samych tych e, budynkach, przy samych tych, bo jeżeli rzeczywiście dodamy troszkę zbyt dużo gazu i nas wyrzuci, no to mamy jeszcze wtedy zapas taki, o, proszę bardzo, powąchaj, o, no, no, wow. Jezus Maria, normalnie dzisiaj to mi coś nie wychodzi, no nie, nie przewiduję tych kierowców w ogóle, co oni zrobią, tak jakoś ostatnio grałem, to dużo lepiej mi to szło. Zobaczymy teraz, może pojedziemy poza miasto. O, się przycina. Co to na Xboxie się przycina gra? O, i tu właśnie o to chodzi, żeby jak najbardziej przy, przy krawędzi jechać. Bo wtedy jak nawet się wyrzuci, to widzicie? Mamy jeszcze spory... O kurde, spory zapas ka- <laughs> kamieni pod maską, że tak powiem. <clears throat> Dobra. Myślę, że, że tego pokazu już starczy, no bo, no bo jednak yy, co tego driftu tutaj to tak yy, w sumie jeżdżenie bez, yy, bezpłciowe takie, bez żadnego celu, to też nie jest yy, fajne, chociaż kurde, powiem szczerze, że yy, warto się wprawiać, zobaczyć też, yy, yy, najlepiej się uczyć też na błędach innych, więc yy, myślę, że takie, taka obserwacja, zachowanie aut podczas jazdy jest bardzo, bardzo dobre i no, nauka to jest pierwszy klucz też do sukcesu jakiegoś tam, żeby... O kurde, o, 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 już wiedziałem. O, o, kurde, wszystko na styku tak mi coś dzisiaj idzie, aż trochę się boję. Nie wiem czemu, ale mam taką aż dziwną adrenalinę.
Ło. No kurczę mać, no mówię, że wszystko dzisiaj tak na styku, aż, aż mnie serducho tutaj bije, pikawka. I nie. No, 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 no. A tutaj takie fajne. A tak miało być fajnie. No i przeszkodził nam tutaj. Ale fajny zakręt. A, super. Właśnie jak się dobrze, dobrą prędkością, wszystko musi być idealne w drifcie właśnie. Musi być dobra prędkość. Yy, o, dobra, żeby nikt jeszcze nie przeszkadzał. Dobry kąt. O. Pięknie. W ogóle nie wiem jak wy, ale ja, <clears throat> ja lubię bardzo, jak właśnie driftuję, to lubię patrzeć na kamerę tak bokiem. Tak tyłem. A to teraz to ja sobie skoszę trawę, to to nie powinno tak wyglądać. Ale strasznie lubię właśnie jeździć i, i z tyłu oglądać jeszcze na wyścigach, jak tak właśnie e, wyprzedzam kogoś typowo na, na, na drifcie, ta, na takim, to po prostu lubię jak, jak e, obracam kamerę, widzieć jak to wszystko jest e, zadymione. Dobra. Pokażę może o co chodzi. Próbuję już trzeci raz, ale jak to mówię, do... dopóki nie wyjdzie, o. Sztuka dopóki nie wyjdzie. O. Coś takiego. To jest, kurde, coś pięknego i jak ja lubię po prostu tak robić, że obracam kamerę, ale to jest utrudnieniem, bo trzeba... Najgorsze jest to, że to trzeba... O, pięknie. A, pięknie miało być. O, ktoś tam jest. Coś podryftujemy? Dobra. To tak, no to na dzisiaj może już e, na ten odcinek to starczy. No kod udostępniania jest. E, myślę, że auto też spoko. E, jest i na początek, i dla osób zaawansowanych. E, polecam te auto, kod udostępnienia driftu macie. Możecie spróbować. E, Może będę miał też kanał na, na, na gdzieś na innych portalach, będziemy mogli się... O, ktoś chyba próbuje driftować. No i znowu. Przeszkodzone. Przeszkodzone niestety. Dzisiaj nie jest mój dzień, dlatego... Kurczę, wow. Dobra. Zobaczymy. Teraz może. Dobra. Pojedziemy sobie gdzieś tam dalej. Okej. Zobaczymy. A najlepiej jest właśnie na mieście. Z tym tym... Nie! Jezus Maria, Boże. Wow. Kurde, normalnie w szoku jestem, że tak mi... Nie, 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 no, no. O, mamy tor drifterski od razu. <laughs> To może... Ej, co się stało? Ej, halo! Je, jedź! Co się stało? Dlaczego on się tam zawiesił? Co jakiegoś kara... Ej, wiecie co? Nie, ja muszę to cofnąć. Może mi się uda. Bo chyba nie wyjadę stąd. Jak to się stało? Chyba jakiś bóg. Dobra, może zrobię tor drifterski jeszcze dzisiaj, a... O, cofaj, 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 cofaj. Dobra. Dobra, jedziemy. E, gdzie jest ten tor drifterski? Może tutaj gdzieś. Nie, ja wezmę, e, zrobimy tak. Tu był gdzieś tor ten drifterski. Tu. Tak? Jak z tego co pamiętam? Jest. No, jedziemy tam. Dobra, zrobimy ten tor drifterski jeszcze dzisiaj. A zobaczymy, ile punktów uda nam się zdobyć. Szkoda, że kamerki nie mam. Niestety. Ej, halo. To jeszcze niżej. Chyba tutaj się zaczyna ten tor, co? Jakoś tak, chyba tutaj się zaczyna. Szkoda, że kamerki nie mam, dopiero zaczynam streamem. To jest mój w sumie co, pierwszy stream taki. Więc yy, mam nadzieję, że że z czasem będę już kamerkę używał, to będzie też dużo lepiej. Wiadomo, że jak się coś widzi, jeszcze reakcje, a reakcje zawodników, to jest bezcenne. Dobra, no to co? Zaczynamy. To to G R Toyota. Dobra, poszło, poszło, poszło. Idziesz, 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 idziesz. Idziesz, idziesz, dawaj, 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 nie. Przy krawędzi, przy krawędzi, pamiętajcie, że przy krawędzi trzeba zaczynać łuki, bo, bo wtedy mamy większą szansę na to, że... Pięknie, dawaj, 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 leć. Pięknie, super jakoś. Ciekawe ile uda... Ach, nam się punktów zdobyć. Nie, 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 nie. Dobra, dobra, jedziemy. Kurczę, ja już zapomniałem ile... No nie, to jest najgorszy zakręt, ja to tak nie lubię tych, tego akurat przy tym, tym jest za, za długi. Często właśnie mi nie wychodzi ten zakręt. Dobra. Ja już zapomniałem ile miałem tutaj. E... Dzisiaj coś mi nie wychodzi, ale mówię. E... Ostatnio tutaj jak robiłem ten tor, e, naprawdę z, naprawdę z kimś, kto y, bardzo dobrze jeździł, driftował. Naprawdę dużo, dużo punktów nabijał. No i udało mi się, nie uwierzycie, udało mi się zrobić ten tor dosłownie idealnie, praktycznie nie tym autem, właśnie tą Toyotą, praktycznie nie, nie przerywając żadnego, żadnego driftu, także nie wychodząc praktycznie z poślizgu. Cały czas na poślizgu udało mi się praktycznie zrobić ten tor. Nie, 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 no, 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 co ja zrobiłem? Dobra, hamulec ręczny. Pociągnij ręcznym jeszcze. Ręcznym jeszcze pociągnij, dobrze.
Popuść, popuść. Dobra, okej. I ile punktów nam się uda?
You have arrived at your destination.
A. Nie dobrze, nie wiem jaki mam rekord. Bynajmniej, dobra. E, to jeszcze zrobimy tak. Ja pokażę może jeszcze raz ten model samochodu. A na koniec. To jest... E, dobra, to jest Toyota. To jest Toyota Supra G R z dwa tysiące dwudziestego roku i nie wiem jak, nie wiem jak tutaj ten tuning jeszcze raz na sam koniec udostępnię kod tuningu. Samochód nie jest drogi, jest bardzo dobry do driftów. Myślę, że bardzo dużo sukcesów można nim odnieść i, i dlatego polecam. Okej, wsiąść do samochodu. Yy, mam też w ogóle, to też jest niespodzianka, bo mam też yy, autko, które jest, yy, wygląda jak taki typowy... Halo, co się stało? Czemu nie mogę wsiąść? Się zawiesiło? <laughs> He, nie gadaj. Nie, dobra, już jest. <laughs> No i, i naprawdę wygląda jak taki złomek, a, a na jedną czwartą praktycznie z każdego odchodzę. Nieważne jakie nowe auto jest, jest to jedno naprawdę z najszybszych aut, które jest też na jedną czwartą mili. O, dobra, auto, znajdź konfigurację, gdzieś tu było w moich, tak? Dobra, z to co się nie mylę, drift, ok, szukaj. To jest ten, właśnie, Good Like Drifting. G R Supra dwa tysiące dwadzieścia Toyota, to jest ten Kenapi. Kenpai T D G. No, to jest ten autor, to nie jest oczywiście tuning mojego autorstwa, tu jest kod udostępniania. E, spróbujcie, polecam, e, w komentarzach fajnie. E, szkoda, że nie mam na, na razie na streamie jak odpisać, bo zaczynam, wiadomo, że chciałbym jak najwięcej po prostu zdobyć też widzów, no wiadomo, chciałbym się z wszystkim dzielić. No myślę, że to będzie wyglądało coraz lepiej, na, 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 na razie jest tylko tak. Pół godziny jakieś streamki, myślę, że jest to ok, że nie jest najgorzej jak na pierwsze streamy, no i co, no i... A... I do zobaczenia następnym razem. Jeszcze zakręcę jakiegoś bączka na koniec i... Zakręcę jakiegoś bączka na koniec i... I się będę żegnał. O, o, jedna czwarta mili? A może pokażę od razu? Nie, to zostawię na jednym... A chociażbym się tu pościgał z tym panem. A... Dobra, to może zrobię tak. Wybiorę tylko te auto.
O ile tu będzie, to będzie Chevrolet? Chevrolet, Chevrolet, Chevrolet. Chevrolet chyba bodajże. Eee... Nie, to nie będzie Chevrolet. Dobra, to będzie po prostu już na następny odcinek. Już nie będę mieszał tutaj na następny odcinek. Dzisiaj był driftowy. O. Dzisiaj jest typowo pokaz y, drifterski. No i możemy zakończyć. Dobra. Dzięki za oglądanie. Pół godzinki e, prawie minęło. I co? I do następnego razu. Myślę, że, że będziemy się coraz lepiej bawić. Ja tu postaram się jakąś kamerkę skombinować. Lepszą oczywiście, żeby ten obraz y, też był jakiś ładny. No mikrofon mam nadzieję, że dobrze jest. Y, będę jeszcze próbował regulować to wszystko, także dzięki i do zobaczenia następnym y, razem. Dobra, to cześć wam i do następnego.